Cześć, dzisiaj chciałem się podzielić w takim krótkim, szybkim vlogu fajnym rozwiązaniem, które pozwala w prosty sposób dodawać własne bloki do Gutenberga. Do tej pory można powiedzieć, jeśli chodzi o tworzenie takich stron na bazie projektów i edycję ich, bazowałem raczej na A C F-ie takim czystym i tam sobie dodawałem różne sekcje i tak dalej w zależności od tego, jaki, jakie były potrzeby. Natomiast w kolejnym projekcie jakimś, który tam robię, podszedłem nieco inaczej do tego i postanowiłem wykorzystać Gutenberga i wszystkie jego fajne możliwości i rozszerzyć je za pomocą A C F-a. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi z tym Gutenbergiem i A C F-em. Zobaczcie, mamy w A C F-ie Pro takie rozszerzenie jak właśnie ten A C F Blocks, pozwalające w łatwy sposób tworzyć bloki Gutenberga, które będą miały interfejs zbudowany, zbudowany w A C F-ie i tak naprawdę mamy tutaj bardzo niski jakby próg wejścia w tworzenie sobie takich bloków. Nie musimy wchodzić w jakieś tam tematy javascriptowe, reactowe i tak dalej, tylko możemy bez problemu sobie za pomocą A C F-a taki blok wykonać. I tutaj jest bardzo prosta metoda na to. Trzy rzeczy musimy zrobić. Najpierw rejestrujemy sobie jakiś tam własny blok. Tutaj mamy w przykładzie jakiś blok związany akurat z testimonialami, czyli dodajemy jakieś takie podstawowe parametry. W momencie, w którym taki kod, taki kawałek kodu sobie dodamy i mamy tego A C F-a zainstalowanego, no to potem tworząc sobie w A C F-ie jakiś tam standardowy, standardowe pola, nie przypisujemy ich po prostu do jakiegoś tam page'a, wpisu czy czegokolwiek, tylko tutaj wybieramy sobie blok i wybieramy konkretny blok, do którego będą przypisane te, te pola właśnie. I trzecia rzecz to jest po prostu template, za pomocą którego będzie ten dany blok wyświetlany na naszej stronie. Tu mamy po prostu kawałek H T M L-a plus te dane z tych pól wyciągnięte za pomocą standardowych funkcji A C F-a, czyli na przykład getField. I zobaczcie, jak to działa w praktyce. Robię w tym momencie projekt takiej strony. W zasadzie po prostu moim zadaniem, moim zadaniem jest wdrożenie gotowego projektu graficznego na WordPressa. I to jest oczywiście jakiś tam, powiedzmy, sam początek developmentu tego projektu, natomiast projekt charakteryzuje się tym, że ma wiele podstron zróżnicowanych, natomiast bloki powtarzają się, można powiedzieć, na każdej podstronie, tylko mają inne układy, inne konfiguracje. I postanowiłem tutaj właśnie wykorzystać Gutenberga z tym A C F-em.
I tu na przykład mam takie pole, w którym mam tło, mam jakiś tam nagłówek, drugi nagłówek i taką funkcję, że mogę sobie tutaj dodać różne sceny i mi się przełącza po prostu to zdjęcie w tle. To ma być symulacja jakby działania jakiejś tam apki na, na telefony i mniej więcej tak to ma wyglądać. I zobaczcie, jak to teraz wygląda od strony panelu. W A C F-ie, w, przepraszam, w Gutenbergu mamy tutaj po prostu stronę edytowalną w Gutenbergu, klasyczny Gutenberg. I tu sobie dodałem po prostu taki blok za pomocą tego A C F Blocks. Tutaj mam wyświetlony już podgląd tego wszystkiego, natomiast jeśli chcę edytować te dane, mogę się tutaj przełączyć i mogę wpisać właśnie to sterowanie oświetleniem, ten drugi wpis, ten drugi mm, tytuł, który jest na dole wyświetlany. I tutaj mam możliwość ustawienia sobie dowolnej ilości tych scen, tych opcji, które będą wyświetlone na makiecie tej aplikacji mobilnej i dzięki temu tutaj mogę sobie te wszystkie elementy dodawać. I tak samo zrobiłem tutaj te bloki, które mają nagłówek plus jakiś tam tekst i tutaj, jak widzimy, mamy, mamy po prostu opcję edycji albo z tego poziomu tutaj, albo tak samo tutaj możemy to edytować właśnie z boku w, w opcjach danego bloku. I to jest o tyle fajne, że możemy bardzo szybko się przełączyć na, na tworzenie takich bloków w Gutenbergu, nie wchodząc za bardzo w, w budowanie tych bloków od strony Reacta i, i całego JavaScriptu, więc naprawdę bardzo polecam, bo bardzo fajne, bardzo wygodne rozwiązanie, pozwalające bardzo szybko tworzyć różne fajne rzeczy. No i tu oczywiście mamy całe dobrodziejstwo tych bloków. Możemy sobie wtedy składać te wszystkie elementy bazując na, na tych blokach. Tak to wygląda od strony Gutenberga, a tak to wygląda już po wejściu na stronę. I to właśnie pozwoli mi stworzyć sobie takie bloki, ileś tam tych bloków, które będę potrzebował na wszystkich podstronach, bo tych widoków będzie chyba około piętnastu. I po prostu każdą podstronę dowolnie sobie poskładam i też klient, dla którego to robię, będzie miał potem możliwość dowolnej edycji takiej strony, nie będzie uzależniony od tego, że struktura została przewidziana tak, a nie inaczej, tylko po prostu w każdej chwili będzie miał możliwość wygenerowania sobie takiej struktury, jaką będzie potrzebował, czy ewentualnie jakiegoś tam zamienienia kolejności danych bloków. W tym vlogu to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!